Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, proszę Państwa, chciałam pokazać Państwu, jak ja robię jajecznicę na boczku z cebulką, można też z pomidorkami, podobnie się robi. Przechodzimy do nagrzania patelni. Rozgrzewamy patelnię. Proszę Państwa, tutaj skroiłam troszeczkę boczku. Zaraz Państwu pokażę. I dajemy na patelnię. Jeżeli Państwo nie chcecie z boczkiem, to musicie dać 2 łyżki oleju. Jeżeli macie na boczku, tłuszcz jest niepotrzebny. I najpierw smażymy boczek, ponieważ on musi się najdłużej topić czy smażyć. Proszę sobie wszystkie części najpierw przygotować, ponieważ jajecznicę jak robicie, to jest bardzo ważne, żeby już talerz był przygotowany, chlebek już przygotowany i tylko po prostu po usmażeniu dajecie na talerz i jajecznicę trzeba serwować. A więc to jest bardzo ważne. Proszę zobaczyć, ja też już mam przygotowany chlebeczek tutaj z pomidorkiem, ponieważ ja nie lubię, jak jest w jajecznicy, jak są w jajecznicy pomidory, ale lubię boczek, jak jest, albo szynka. Ja tutaj, proszę Państwa, mam 7, 3, 6, 7 jajek. Z tego 3 są, nie, 4 są całe jajka, a 3 są tylko żółtka. Tutaj mam jeszcze jedno. Damy, zrobimy dzisiaj w większej ilości jajek, z 8 na przykład będzie na dwie osoby. Pokażę Państwu. A więc białko wylewam i daję tylko żółtko. To jest bardzo ważne, ponieważ macie tak dużo tego białka wtedy, a ono aż tak nie jest potrzebne. Na przykład dla mnie bardzo długo siedzi na żołądku i ja jem właśnie z małą ilością białek i wtedy ona jest taka bardziej żółta. A więc zmniejszam troszeczkę, bo boczek się już tutaj ładnie nam zarumienił. Nie może być spalony, ale rumiany może być. Tutaj mam cebulkę. Cebulki też troszeczkę mam pokrojoną, przynajmniej mi się tak wydawało. Nie za bardzo dużo, ale do smaku musi być. Jak ktoś lubi dużo, nie widzę problemu, żeby sobie tam pokroię więcej. Ja, proszę Państwa, ponieważ ja nie jem, mąż lubi właśnie z pomidorkami, kładę tutaj pomidorki i to już jest praktycznie na sam koniec. I mieszam, niech one tutaj się troszeczkę tak, można powiedzieć, zagrzeją. Ta część czeka. Dajemy teraz pieprzu, troszeczkę soli po tych pomidorach. I tak z minutkę, można powiedzieć, żeby one się tutaj smażyły, grzały te pomidorki. W takiej wersji właśnie lubi mój mąż. Znaczy ja też lubię, ale nie przepadam, żeby tam musi być. A więc z boczkiem i z pomidorkami naprawdę będzie smaczna. I teraz, proszę Państwa, to wszystko wylewamy, te wszystkie jajeczka na patelnię i czekamy troszkę, aż to białko się zetnie. W międzyczasie posolimy. Trzeba patrzeć, jeżeli boczek jest słony, proszę Państwa, więc dużo nie trzeba solić, ale pieprzu, troszeczkę papryki słodkiej, troszkę, to jest akurat słodka, można dać więcej, zawsze mówię, troszeczkę słodkiej, więcej ostrej, troszeczkę mniej. I teraz, co jest bardzo ważne, jak ja to robię, białko już się ścina, po prostu zwiększę też troszkę, to mieszam troszkę pomiędzy tymi żółtkami. Najpierw się białko ścięło, jeżeli białko się zetnie, wtedy już tylko mieszamy te żółtka i to jest jajecznica na miękko, bardzo smaczna. Polecam właśnie tak, bo uważam, że ile razy u mnie właśnie, czy dzieci, czy ktokolwiek gości jedli, jak tak zrobiłam właśnie, bardzo, bardzo, bardzo smakowało. Tutaj mam szczypiorek, na koniec sypiemy szczypiorkiem i jajecznica jest gotowa. A więc można powiedzieć 5 minut macie Państwo pyszną jajecznicę, pyszne śniadanko. Już można wyłączyć. I teraz Państwo widzicie, jak to się ładnie rozlało. Mieszamy leciutko i już jajecznica jest gotowa. Pierwszą podaję tą z pomidorkami. Posypujemy troszeczkę szczypiorkiem. A więc, proszę Państwa, proszę zobaczyć, tak wygląda jajecznica z boczkiem, z pomidorkami, z cebulką, ze szczypiorkiem. Proszę spróbować zrobić. Do widzenia i możliwe, że do zobaczenia przy następnym filmiku.